Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, dzisiaj chciałbym powiedzieć kilkanaście słów o poczuciu winy. Ale na początek chciałbym zdefiniować, czymże to poczucie winy jest. Poczucie winy w dużym skrócie jest silnym odczuciem emocjonalnym. No, zależy, może być lekkie, może być silne, może być bardzo silne. Może prowadzić człowieka do tak negatywnych stanów emocjonalnych, że człowiek ten na przykład popełni samobójstwo. Poczucie winy jest silnym negatywnym uczuciem nienawiści do samego siebie. Jeśli ja zrobię coś złego, jeśli coś przeskrobię, obiecam coś Państwu i tego nie spełnię, wtedy pojawia się poczucie winy. Kiedy zobaczę starą babinkę przed przejściem przez jezdnię i nie pomogę jej, nie schwycę tej biednej, nieszczęśliwej babulinki pod rękę jej nie przyprowadzę, to później mam wyrzuty sumienia. Czyli wyrzuty sumienia, poczucie winy jest czymś, co jest z zasady dobre. Pokazuje nam, że nasze zachowanie było negatywne i skłania nas poprzez ból, poprzez to, że jest bardzo nieprzyjemne, do tego, byśmy nie powtarzali tego złego zachowania. Czyli następnym razem, jak zobaczymy biedną babinkę, to ją przeprowadzimy przez jezdnię. Gdy coś obiecam moim ukochanym radiosłuchaczom, to wtedy to spełnię. Czyli jest to dobre. Tak samo jak nóż jest dobry, ponieważ nożem możemy pokroić ciasto, możemy chlebek Boży pokroić. Nożem możemy zrobić dużo dobrych rzeczy. Ale noża możemy też użyć do zadźgania bliźniego swego. Dlatego każda rzecz, która jest z zasady dobra, może być użyta do złych celów. Podobnie jak w przykładzie z nożem, poczucie winy może być użyte przez negatywnych ludzi, przez ludzi, którzy chcą nas wykorzystać. No na przykład chcą nas wykorzystać do tego, żebyśmy im pomagali, żebyśmy oddali im swój czas, swoją energię, swoje pieniążki, oczywiście jak najbardziej. Jak się to robi w praktyce? W praktyce wmawia się człowiekowi, że coś, co zrobił, albo coś, czego nie zrobił, jest bardzo złe. Motywuje się to względami społecznymi, czy to religijnymi. Dodaje się, że dany człowiek pójdzie do piekła za to, że danej rzeczy nie zrobił dla pasożyta. W związku z tym Manipulacja poczuciem winy jest oprócz tego, że bardzo skuteczna, masowo się z niej korzysta, jest bardzo niebezpieczna. Ktoś nam wmawia, że coś, co zrobiliśmy, albo częściej coś, czego nie zrobiliśmy, na przykład jakiemuś pasożytowi na przykład nie zrobiliśmy zakupów, nie oddaliśmy mu na przykład swojego czasu, nie daliśmy mu odrobić swojej pracy domowej, no to już głupi przykład, tak? W ten sposób źle się czujemy i gdy się źle czujemy sami ze sobą tutaj w serduchu, no to wtedy chcąc uniknąć tutaj tego złego uczucia, chociaż ludzie różnie je odczuwają. Poczucie winy się odczuwa w brzuchu, czasami niektórzy tutaj w obrębie klatki piersiowej, niektórzy mówią, że to takie prądy, które chodzą. Naprawdę, ludzie odczuwają w różnych miejscach ciała, ale to nie jest ważne. Przejdźmy do poważniejszej sprawy. Gdy już komuś uda się wmówić tobie, że robiąc coś albo czegoś nie robiąc, masz poczucie winy, zrobiłeś coś złego, to odczuwasz negatywne uczucia. Następnym razem, gdy pasożyt o coś się poprosi, nie chcąc tutaj odczuwać negatywnych emocji, negatywnych odczuć w ciele, zrobisz coś, żeby tego nie czuć. Ale czy ty robisz coś dobrego? Nie. Mogłeś zostać, nie mówię, że zostałeś, ale mogłeś zostać zmanipulowany. Poczucie winy jest uniwersalnym środkiem, dzięki któremu zmusza się całe masy ludzkie do robienia czegoś, co nie jest im potrzebne i co nie jest dla nich korzystne. Poczucie winy, podam Państwu kilka przykładów. Jednym z najpopularniejszych przykładów poczucia winy to jest to, co robi w Polsce Kościół katolicki, czyli organizacja należąca do obcego państwa, do państwa Watykan, do Stolicy Apostolskiej. Te obce państwo, które funkcjonuje w wielu, wielu krajach na całym świecie, funkcjonuje na tej zasadzie, że od najmłodszych lat funkcjonariusze tej organizacji powtarzają, codziennie powtarzają, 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 aż się zapisze w głowie, że te młode dziecko, twój mały synek, mała córeczka, którą tak bardzo kochasz, jest winna przeważnie dwóch rzeczy. Ja byłem uczony dwóch rzeczy. Pierwsze to, że każdy mój grzech i grzech pierworodny jest winny za śmierć Jezusa. Czyli Pan Jezus, Żyd, który prawdopodobnie istniał albo nie istniał, ścierają się do tej pory opinie naukowców. Oczywiście naukowcy katolicy mówią, że istniał, naukowcy niekatolicy mówią, że nie istniał. No i tak naprawdę nie wiadomo.
Wmawia się poprzez powtarzanie małym dzieciom, że to jest ich wina, ich grzech, którego to pojęcia nawet nie rozumieją, że 2000 lat temu pewien Żyd został ukrzyżowany przez Rzymian. Drugim poczuciem winy, teraz już jest coraz rzadziej stosowane, natomiast gdy ja byłem młody, uczono mnie, że grzech pierworodny to jest też moja wina, że jestem tym naznaczony. W związku z czym czułem się bardzo źle. Miałem tak mało rozwinięty umysł, który nie potrafił mi wytłumaczyć: Marek, to jest organizacja, która na tym zarabia. Gdy ty czujesz się gorzej, chodzisz do tej organizacji, oddajesz pieniążki, oddajesz swój czas, głosujesz tak, jak ci każą, robisz to, co ci mówią, ponieważ źle się czujesz, że zrobiłeś coś złego. I od razu organizacja chętnie ci podsuwa pod nos rozwiązanie, jak możesz zrobić coś dobrego. Oczywiście dobrą rzeczą jest oddawanie pieniążków tej organizacji, swojego czasu, energii, głosowanie na partię polityczną, którą kler poleca, a głosuje się na tę partię, która klerowi daje polską ziemię, która daje im coraz więcej pieniążków i tak dalej, i tak dalej. Czyli człowiek z poczuciem winy robi coś, żeby nie czuć tego poczucia winy. Potężna organizacja, państwo Watykan, wmawia od olbrzymiego czasu, od 1000 lat niemalże, od małego dzieciom, że są winne. Dzieci czują się gorzej, zaczynają nienawidzieć siebie, mają depresję, źle się czują, mają nieokreślone lęki, tęsknoty i to wszystko jest pokłosiem tego, że ksiądz codziennie, codziennie wmawia, że małe polskie dziecko jest winne tego, że 2000 lat temu, tysiące kilometrów stąd, umarł na krzyżu pewien Żyd, którego zabili Rzymianie. Jeśli powiedzieć to dorosłej osobie, to ona zapyta, co ja jestem winien, że Rzymianie kogoś zabili. Ciągaj ta Rzymian po sądach, których oczywiście już nie ma. Cesarstwa Rzymskiego już nie ma w takiej formie, w jakiej wtedy funkcjonowało. Co ja tysiące kilometrów dalej jestem winien za śmierć jakiegoś Żyda? Ja mu bardzo współczuję, ja bardzo szanuję Żydów. Ja im życzę wszystkiego najlepszego. Ale nie jestem winny za to, że jakiś Żyd został zabity. Współczuję mu, życzę mu jak najlepiej. Ale nie wezmę brzemienia poczucia winy i nie będę siebie nienawidził za to, że ktoś tysiące lat temu umarł tysiące kilometrów stąd.
Gdybym Państwu powiedział, że mają się Państwo czuć winni za to, że ktoś umarł tydzień temu, to byście mnie Państwo wyśmiali. Ale jeśli Państwu powiem, że macie się czuć winni za śmierć Jezusa, no to kiwacie głowami, że to jest okej. Ale kiwacie głowami, ponieważ wam to powtarzano systematycznie. Powtarzano taki młyn. Latami systematycznie wam powtarzano. Byliście młodzi, więc nie mogliście zadawać pytań, czy to jest normalne, czy to jest dobre. W związku z tym później korporacja religijna przez całe życie ma kogoś, kto działa na rzecz tej organizacji, ponieważ ludzie chcą się pozbyć tych negatywnych odczuć ze swojego umysłu, ze swojego ciała i służą tej organizacji. Dlatego, gdyby pozbawić tę organizację wpływu na dzieci i gdyby religia była od 18 roku życia, to ta organizacja upadłaby dosyć szybko, ponieważ ludzie by w to nie wierzyli, w co jest teraz mówione. Poczucie winy jest używane także praktycznie wszędzie, na przykład w polityce. Masz się czuć winny, że zagłosujesz na jakąś inną partię niż na tą, co powinieneś. W modzie, że masz się czuć winny, że jesteś niemodny, że nie masz najnowszych ubrań, że nie masz najnowszego telefonu, najnowszego komputera, najnowszej gry, że zobacz, wszyscy mają. Poczucie winy jest także używane wobec mężczyzn. W dzisiejszych czasach feministki, zdaniem pana Viktora Orbana, premiera Węgier, feminizm w Polsce jest między innymi sponsorowany przez pana Sorosa. Czy tak jest? Nie wiem, tak mówią. Ja nie wiem. I feministki, autorytety, wszystko opłacane zdaniem pana premiera Węgier, opłacane przez pana Sorosa, powtarzają, że Polska jest kaźnią dla kobiet, że Polska jest krainą, w której kobietom żyje się jak w piekle. W jakim piekle? Gorzej, dużo gorzej niż w piekle. Że kobiety są katowane, prześladowane, na każdym kroku im się płaci mniej i się je upokarza. Jest to schematyczne, maszynowe wzbudzanie poczucia winy w polskich mężczyznach. Po co? Po to, żeby te środowiska, które stoją za feministkami, mogły przepchnąć pewne ustawy bardzo niekorzystne dla mężczyzn. Szanowni Państwo, nie byłbym sobą, gdybym nie podliczył kilku faktów odnośnie piekła patriarchatu w Polsce. Zacznijmy od tego, że kobiety w Polsce popełniają najrzadziej w Europie samobójstwa. Są na podobnym poziomie co latynoski, czyli chyba można by powiedzieć na drugim miejscu na świecie. Takim jest strasznie źle, że tak mało popełniają samobójstw. W Niemczech, w Belgii, w Holandii popełniają ich 2 i nawet więcej razy niż w Polsce.
Kobiety w Polsce żyją średnio statystycznie dłużej od mężczyzny o 8 lat. Mimo to idą wcześniej na emeryturę. Do każdej kobiety trzeba dopłacić około 151 tysięcy złotych. Czyli kobieta wpłaca mniej o 151 tysięcy złotych niż dostaje. To są pieniądze, na które zapracować muszą głównie podli, katujący biedne polskie kobiety, ohydni mężczyźni. W Polsce większość dzieci jest dawana kobietom. Czy są chore psychicznie, czy są alkoholiczkami, narkomankami, czy mają za sobą wyroki. Mężczyzna bardzo rzadko dostaje dziecko. W Polsce kobiety mówią o równości. Tymczasem po ślubie, nawet gdy nie ma dzieci, dostają alimenty, tak zwane obniżenie standardu życia. Z jakiej racji, skoro jesteśmy równi, no to dlaczego ja mam płacić kobiecie, którą wziął ktoś z biedy, dał jej dobre życie, chcą się rozstać i teraz musi płacić, bo ona się przyzwyczaiła do dobrych pieniędzy. To jest równość? To jest to, co panie mówią, że one są samodzielne? No nie są traktowane przez polskie prawo jak samodzielne kobiety. Polki w naszym ukochanym kraju, oczywiście Polsce, mogą oskarżyć mężczyznę o pedofilię, o przemoc, nie są za to karane. To są przerażające historie. A czemu Polki oskarżają? Po to, żeby zdobyć mieszkanie, żeby odseparować mężczyznę od swojego dziecka, bo mężczyzna walczy o swoje dziecko, żeby się go pozbyć ze swojego życia, bo poznały nowego partnera. Kobiety biją mężczyzn, katują, okradają, stosują w olbrzymim stopniu przemoc psychiczną, także taką przemoc fizjologiczną, nie chcę użyć złego słowa, językiem migowym. Mężczyzna jest wyśmiewany, gdy mówi o przemocy. Polki są najmniej w Europie, jeśli chodzi, no zapomniałem tego słowa, mają najrówniejsze płace w Europie w stosunku do płac mężczyzn. Możemy to wyliczać i wyliczać, na przykład jak takie fakty, że kobiety dostają dużo niższe wyroki za te same przestępstwa, co mężczyźni. To jaki to patriarchat? Za co ja, męski, obrzydliwy, mizoginistyczny samiec, mam się czuć winny? System, który stworzyliśmy dla kobiet, jest systemem, w którym mają jak pączki w maśle. A jednak wciąż i wciąż jest ci powtarzane, masz się czuć winny, samcu, bo jesteś winny za wstrętne traktowanie polskich kobiet. I ani słowa o tym, że wszyscy musimy zrzucać się na kobiety 151 tysięcy do emerytury, ponieważ mniej zarabiają. Dostają się do prac, do których się nie nadają, na przykład patrole interwencyjne kobiet w policji. Jest cała masa filmów w YouTube, z których się śmieją także kobiety. No ale trzeba przyjąć, bo są parytety, bo jest równość.
Ale ta równość dziwnym trafem nie funkcjonuje w górnictwie, nie funkcjonuje tam, gdzie są szambonurkowie, tam, gdzie są najcięższe zawody. Szanowni Państwo, można wyliczać. Polki żyją jak pączki w maśle, nigdy nie miały tak dobrze. Miliony mężczyzn pracują na Polek emerytury, na to, żeby miały dobrze, fundują badania. Skąd te badania? Skąd darmowe mammobusy, badania jakieś przesiewowe, darmowe szczepionki? To nie spada manna z nieba jak w Starym Testamencie. Szanowni Państwo, ktoś musi zapłacić. Ten, kto płaci, ma płeć. Jest to płeć męska. Szanowni Państwo, jeśli by ktoś powiedział, że kobiety są przemocowcami, byłby medialnie i społecznie zniszczony. Tymczasem wychodzi pani Sylwia Spurek, zastępca rzecznika, i mówi wprost, że przemoc ma płeć, płeć męską, co nie ma żadnego, żadnego pokrycia w żadnych statystykach, jest to kłamstwo. Ale żyjemy w takim piekle dla kobiet, w takim strasznym patriarchacie, że nawet włos nie spadł z głowy pani doktor Sylwii Spurek. Taki to straszny, obrzydliwy, wstrętny, pełen przemocy kraj dla polskich kobiet. Bzdury, szanowni Państwo, feministyczne bzdury, za którymi idzie prawo, dzięki któremu można rozwalać polskie rodziny. Kobiety nie chcą rodzić dzieci, no bo im wmawiają wyfiokowane panie psycholożki, że jak będą miały 60 lat, to będą super sexy, wtedy sobie będą miały dzieci, znajdą jakiegoś szejka pięknego 20-letniego, a potem płacz i wycie, bo ma 60 lat i nie tylko szejk, nie tylko 20-letni chłopiec, ale i nawet równolatkowie nie chcą spojrzeć. I płacz. Do kogo wtedy wina? Oczywiście za wszystko winni źli mężczyźni. A może to nie są źli mężczyźni, ci biedni, ciężko pracujący, fajne, eleganckie polskie chłopaki, tylko te bzdury, które są bezustannie, wielokrotnie powtarzane. To jest pranie mózgów kobietom. Ale wróćmy do tematu poczucia winy. Poczucie winy jest czymś, co jest bezustannie stosowane w życiu. Na przykład wobec dzieci. Jak będziesz na przykład, mówimy do dziecka, źle się zachowywał, to zostaniesz doktorem marketingu. Jak będziesz się źle zachowywał, to będziesz całe życie jeździł Fabią w LPG. Czyli wzbudzamy poczucie winy, prawda, że dziecko będzie no to nieudacznikiem także całe życie. Czyli poczucie winy jest stałym elementem rozgrywek międzyludzkich. Apeluję zatem do Państwa, byście Państwo dokonali inwentaryzacji, audytu i w końcu restrukturyzacji własnego życia emocjonalnego i ocenili, czy Państwo to, co robią, nie jest manipulacją, bo ktoś was wzbudził poczucie winy. Zadawajcie sobie pytanie, dlaczego się czuję winny za to, za to i za to? Dlaczego?
Kto mi to powiedział? Jeśli kapłan ci powiedział, że masz się czuć za to, za to, za to, za to winny, to zapytaj, skąd on to wie. No bo Bóg mu powiedział, a to nie mógłby Bóg tobie powiedzieć? Czy ten chłopak z całym szacunkiem, który pasał krowy, poszedł do seminarium? Nauczyli go na pamięć modlitw, który jak się zwróci do Boga, to Bóg milczy, tak samo jak ja się zwrócę do Boga, Bóg milczy. Mało tego, Bóg milczy, gdy ludzie wyją na wojnach, w powstaniach, gdy ludzie umierają śmiercią głodową. Bóg tak samo milczy. Skąd wie? Bo mu w książce napisali. W książce można wszystko napisać, szanowni państwo. Coś o tym wiem. Jestem autorem 14 książek. Szanowni Państwo, to by było na tyle. Na sam koniec chciałbym wzbudzić w Państwu poczucie winy, że za mało mnie oglądacie, za mało lajkujecie i subskrybujecie. Szanowni Państwo, czujcie się winni. Oczywiście żartowałem. Nie czujcie się winni. No, tylko troszkę. Szanowni Państwo, życzę Państwu miłego dnia, z Panem Dobrym Bogiem i trzymajcie się. Cześć.